No chodź, napij się jeszcze.
Nie, nie chcę już.
No łyczek tylko masz.
No nie chcę już. Niedobrze mi. W głowie mi się kręci.
No chodź, wykąpiesz się. Prysznic dobrze ci zrobi.
Przestań.
Nie bój się, daj.
Przestań.
A już kurwa cycki.
Co za... No. Nie dziwię się, że dziewczyna go nienawidzi.
Mhm. A on jej jeszcze ten filmik wysłał.
Co?
No. Napisał, że gdyby nie pamiętała, co się wydarzyło na imprezie, to wysyła jej filmik na pamiątkę i że nigdy w życiu się tak dobrze nie bawił.
No dobra, załóżmy, że Krystian był celem, tylko dlaczego Nikodem miałby do niego strzelać, co?
Z zemsty?
No ale przecież on nie chodził do klasy z Oliwką i nie uczęszczał na imprezy do Krystiana.
No, nienawidził dzieciaków z tej szkoły. I pewnie wiedział, jakim dupkiem jest Krystian.
Słuchajcie, a może on się podkochiwał w tej Oliwii, co? Potajemnie, ona mogła nawet o tym nie wiedzieć.
I jak się dowiedział o filmiku...
Mhm. Myślę, że dobrze kminicie. Poproszę młodego, żeby poszperał trochę po internecie, sprawdził na ich profilach, może tam coś znajdzie.
I dobrze by było pogadać z nimi o tej imprezie. Oliwka pewnie nic nie powie, ale może ta jej przyjaciółka.